Dla siebie możesz się umyć.
Edem, ty, no to sam dla siebie mogę się nie umyć.
Czy ty, czy ty się tylko myjesz, jak gdzieś wychodzisz?
Ja się nie myję, jak wychodzę. Ja się myję, jak już jestem na mieście.
To że tak.
W hydrancie.
O, jebucka knurka, widziałeś to? Ona mu zaraz dostanie w bambuko. Ale nejmus spokojnie. Widziałeś to?
<laughs>
Jeszcze podpierdolił fraga Nikoli.
Jak podpierdolił? Przecież nikt by jej nikt nie zabił.
Mhm. To
Wykręciłem go.
Ta Ashe jak się połasiła.
Jezu. <laughs> Za dobre skillsy. Manik walu.
No pod tureta to nie będę się pchał.
No, ja tam gdzie nie będę.
Nikola, Nikola dzikie, dzikie szaleństwo widziałem.
Dzikie szaleństwo. Ty to prawie jak tytuł pornola, ty. Dzikie szaleństwo.
dzikie szaleństwo.
<laughs> No ja bym obejrzał, nie?
No ja, ja powiem ci, że ja też.
No, nie.
Bardzo chętnie.
Dobry tytuł można oglądać. Dobra, wjeżdżamy w tą. Dobrze. Wow, o, o, umieram.
Ty chyba z tą wieżą się zawsze lubisz.
O Jezu, oni mnie widzą. Czemu tak sądzisz? Ła!
Dzięki za cover.
Patrzcie, ile mam H P. Będę ich kusił fragiem. Chodźcie tu.
Będę ci, będę ci coverował. Dawaj.
Brooks. Brooks.
Jaki perfect English.
<laughs> Anglarz się mówi.
No, sorry.
<laughs> Bo hello, ja to jak słyszę, to ja nie wiem co chuj. Hej, hej, dajcie mi dżamy.
Była przed chwilą, graliśmy jak... Graliśmy z obsem.
Kurwa, tu zasiał, to by nie wiedzieli, o co chodzi. I co by... Aj, rybo, rybo, mogłaś mówić, że masz mało H P.
Mi się spać chce, ja pier...
Jezu, dostałem, ałała.
Hej, hej.
Wiatry się. Co jest? Jest perfect English.
Ua!
Bum. Coś się buja. Hej.
Hej, hej, kopnę cię.
Ja mówię, hej, Matko Bosko.
Hej, hej, kopnę cię.
Co tu się dzieje?
Jezu. Armagedon. Muzyka sobie leci. Kto słucha muzyki? Przyznać się.
Nikola na pewno.
O, o mnie dziewczyna.
A to sorry, Nikola.
Kiedy, od kiedy u ciebie w pokoju siedzi dziewczyna, jak ty grasz?
W drugim pokoju to.
Jezu.
Jaka opcja dziewczyna?
Dawno.
Nadmuchana.
Dajcie mnie tu szósty. O, mówiłam, <laughs> mówiłam.
Kurwa. Szkoda, że im na głowę nie spadłem.
Mówiłam, dajcie szósty, dostałam szósty i od razu zabiłam.
Tak, obiecałeś fraga.
Ten ziomek tym Malphitem powinien więcej beta.
Co, co opcji, ty już sapiesz tam, co? To wiecznie masz do mnie jakiś problem.
Nie chcę nic od towera. Dawajcie go, dawajcie go! Ich tu się nie spodziewałem.
Ja spierdalam tam.
Absolutnie.
Stawimy, zostawimy taję, bo...
Ich się tam nie spodziewałem. Czemu oni tam byli?
Hej, hej.
Wiatry się.
Uhu!
Ale no najebali.
Jaka jesteś menda, Jacek. Bo wyciągam do ciebie pomocną dłoń, a ty nic.
No sam solo sobie tego.
Jak ty sobie wyciągasz rękę, to ja ci zawsze łapię. Teraz to już sorry, ale nie, bo teraz już trzymam myszkę sobie.
Trzeba było mówić, że do tego.
Do czego?
Do trzymania myszki. No do...
Nie, sorry.
No dawajcie im zajebiemy, no.
No to dawajcie, ja już nie mogę, wiesz, się... Oj, oj, się wystraszyłam, że hej. Chodź tu, mała suko, ty.
Jak się spruli.
Uj, uj, uj.
I aż Nikolę popruli.
Patrz, kurwa, nie mogę trafić.
Dawajcie, lecimy to.
Chyba no uciekł, naprawdę uciekł.
Ej, to było zdymane, mi się wydaje.
Broń mnie! Ktoś, ten Malphite.
S A P jest.
Ja będę skakał im z ulta na plecy, co?
O.
No jak, zasłonił go, no nie naprawdę.
Patrz.
Zabiłeś lądowaniem. <laughs> Trzech, dwóch, dwóch lądowaniem samych.
Pięknie, nejmus.
No dziękuję. Ale...
Guten Joben, Torben, Peter, Dyrben.
<laughs> Tak jak mówisz.
Czy coś tam, co, czy coś takiego, wiesz. <laughs>
Dawajcie tego towera do końca, do końca. Bo chuj.
Już było trzeba bić tego towera.
No, tower dwadzieścia cztery H P. No chuj, mam przynajmniej dużo pieniędzy.
Noż ty. No chodź, chodź, ja was wszystkich tutaj dojadę.
<laughs>
Żartowałam. Ale ja żartowałam.
Opcji jakiś świr tam to.
Oni, oni to wszyscy na poważnie wzięli.
Oni się nie znają, nie? Taja na żartach.
No, ja nie wiem. Przecież takie korki, co on zrobi? <laughs>
<laughs> No dokładnie, nie on tylko sam.
Żartują oni wszyscy w piątkę na mnie.
Ja pierdolę, dostałem kurwa skill, który się nazywa Dipsy, nie?
Cygan, <laughs> tak?
Dobrze, obs.
Ale Ops to trochę jak Gypsy, nie?
No, taki no, dokładnie, handsome. <laughs>
Ja pierdolę, ty.
Czekajmy na Malphite'a.
No ja nie mam ultra. E, nie mam tego H P.
Nie mam ulta na korki, ty to smutne.
<laughs>
piętnaście.
Hmm.
dziesięć.
Patrz, patrz, widzieliście to, ale beka.
Daj mi to, daj, bo ty mi.
<laughs> Dwa ulty w tym samym czasie.
trzy. dwa. jeden.
No i od razu mnie zabili.
Mal, Malphite mógł wcześniej z tym ultem, ale dobra no. Malphite wcześniej.
Co wam tu chemik zjadł? O. Buziaczka dostanę.
No w ogóle no pod A P idzie zamiast pod tanka. Mógł Kroda złożyć.
Kiedyś ci powiem. Później. No sobie
Cofnijmy, to nie ma sensu.
Czekam to przygoda.
O. Jezu, ja dzisiaj nie umiem grać w Lola, sorry.
Przecież masz jeden trzy.
No a Elisą miałam trzy dwanaście.
<laughs>
Dlatego to jest moja ostatnia runda.
Poczekaj, zamknij.
I dam Jackowi. No wiem, wiem, tak.
Nie, do... Dobra.
A nie zdążyłem go zabić.
Jezu!
Ja nie chcę cofnąć.
Spokój się, nejmus.
No, no.
Yy, damy radę, wszystko jest calculated.
Kalafo.
Wszystko i Sikalafo oczywiście.
Ty się!
Na zdrowie, to ja też mam katar, człowiek.
Ła, ale poszedł ult we mnie.
Mówiłem, żebyście
O, o,
Veigar nie ma ulta.
cofnęli.
o, o, patrz, wszystkie ulty wyrzucili.
Się kurwa... Się mnie nawet nie słuchacie w ogóle.
Dobra, uspokój się. Nikolka nas puści.
Dawaj Nikola, dawaj, dawaj. Jo, uciekaj.
Rybo, idę, idę. Kurwa.
Jeszcze turet stoi. Nikola, turet, w turet.
Dobrze, zajebiście, rybo.
Pięknie.
Ja wiem.
<laughs> Wezmę sobie apteczkę to. Pozwól mi.
Spoko.
Weź już tą muzykę, bo tak dziwnie się czuję.
Pierdolnięty jesteś.
No, przecież to nie opcji słucha.
<laughs>
Tylko to nie było ja. Nie było u mnie.
Ty, rybo, słuchasz jakiejś muzyki?
Ty?
Chyba ty.
Widziałam mojego Ezreala, jak tutaj tańczył.
Kurwa, o.
Też to widzieliście? To mały Ezreal.
Oj.
Opcji, ty.
No był dobry plan, ale team nie zareagował w ogóle.
Dobra.
No jak nic nie mówisz, ty to co? Ty siedzimy na Skype'ie, ty nic nie powiesz i ty ma nie reagować.
No, jakbyście nie znali, no kurczę.
Trzeba dać info, ty.
Co ja zrobiłam?
No, tego też się taja nie spodziewa. Ja pierdolę. Tylko H P teraz bez sensu straciłem.
No ale fight pod tank, pod A P poleciał niepotrzebnie.
Co tutaj stało?
Przecież on musi zginąć, żeby kupić ten.
Przecież zginął już dwa razy.
Kurwa, no nie dzwonić do mnie.
O, H P.
Nie odbieram, nie przeszkadzaj.
Ja W wcisnęłam i na nich, centralnie do nich poleciałam. No dzisiaj mi nie idzie, sorry. Ale poprzedni mecz wygraliśmy. Nawet, że miałam dwanaście deadów. Także wszystko jest możliwe.
No, tak jak mówisz.
Patrzcie.
O, szybko wleciał z tym, naprawdę on
Jezu ty.
No, on czeka z tym ultem na fraga tylko, dokładnie.
na fraga.
No zabij ją!
No,
Ale zabiłam. To jest najważniejsze. Mm. Dobra, teraz będę już grała z Ikalafą.
Mogłem inaczej te kombo zrobić. Ale chuj, ostatnio. Nie no, opcji co?
Opcji. Ty zawsze dostaniesz
był dobry plan, ale on był szybszy.
Jo, ty tu masz te dobre swoje plany, ty.
dobry plan, ale nie
<laughs>
Dobrze, będę wchodził ostatni.
wyszedł.
Czekajcie, ja mam ulta.
No i się trzymajmy.
No sorry, nie, nie miałem jak się nawet ci pomóc.
Ale kurwa opcji.
No miałem się nie wychylać, tak?
Ja pierdolę, wszyscy się zamiast cofnąć, to dają się tylko złapać.
Przecież ja napierdalam.
Przecież cofnij.
<laughs>
Nakarmię poro, poczekaj.
Chuj, ja tam lecę. Zostawcie tower.
No to widzisz. O, o, dobra, spierda.
No i po co, po co wy tam idziecie?
No przecież uciekłam, ja już ucieknę. Spokojna twoja rozczochrana opcji.
No, uciekłaś.
Upsi. Ja nie rozumiem.
Ty też zaraz uciekniesz, opcji. No i ja.
No, psi, ty to jesteś klops.
No patrz, patrz, Opsiego, patrz, patrz.
Zabiłem, zabiłem.
No, mm, mojego killa.
Dawaj ją rybo w czaszkę. O, Malphite przyleciał.
No.
A myślałam, że
Jeden, jeden chyba dobry ult. W trzech wjechał.
Całe życie przypalę.
No, ultuj, ultuj, mala, ultuj.
No nie mam, jak mam to.
śmierdzić.
To był dobry plan.
Nie. Właśnie o to chodzi, że nie.
No i full H P na fail, bo sobie apteczki zjadł.
Mam taki głupi humor.
No, to był dobry plan.
<laughs>
O, i Malafite ginie.
Malafajt, malafajt.
Mala, ma, mala flama.
Co?
Malafajt.
Cofnijmy, poczekajmy na tego idiotę.
O, Opcji jak zawsze ma dobry plan. <laughs>
No dlatego wolę grać Shaco niż Sewką.
No to,
No dobra, opcji, trudno. Ja też wolę grać Caitlyn niż Corki.
to graj czym masz, a nie ty. Darowanemu koniowi nie zagląda się między jajka.
Dobra, to ja czekam tutaj na okazję.
No.
A ta ja złapała.
Wystaw kciuka, jak czekasz na okazję.
No.
O lol.
Ty, poczekaj, bo mi się pojebały postacie. Myślałam, że Elisą gram.
Ja nie wierzę, my nie możemy zrobić teamfightów w pięciu, bo zawsze kogoś łapią bez sensu.
Tu, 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 tu.
Jacek, weź im coś powiedz.
No co, co?
Mówię wam coś.
Ja gram.
No.
Ale nie umarłam, patrz.
Jak, jak siekiera ty.
Round dwa siedem, nejmus to wiesz. Obcy mi zajebał moje jeszcze dziewięć kili.
Dziewięć kili ci zajebałem, tak? Zarobiście.
Nie wiem. Coś tam na pewno mi zajebałeś, obcy, tylko się nie przyznasz. Jak Gypsy.
<laughs> Co ty z tymi gypsyami ty?
Gypsy Opsy. <laughs> Ale mam pojebany humor. To chyba dobrze.
No gdzie było wsparcie?
No lol.
Gdzie było wsparcie?
Opcji, to był dobry plan, to był dobry plan.
O Boże!
<laughs>
Gdzieś jak...
Mi się podobał, ale no kurwa, no nie wyszło. Ja no, chciałem ci pomóc.
Nie wiem, no tylko tu gościa.
Ale jakoś ja, ja czuję, że ja mam za słabego skilla, żeby ci pomagać.
Okej.
Ja idę obcy ci pomóc.
Ale Malphite zjebał takiego ulta, że...
Nie macie.
No bo on nie miał dobrego planu.
No nie miał dobrego planu.
A, widzisz, jak cię obczaiłam cię.
Co zrobisz? No, do, dobry plan to podstawa rozwalenia Nexusa, no. Patrz, na przykład Kha'Zix co zrobił, jaki miał dobry plan, ty poszedł na ulcie, nie? I patrz, patrz jak leci. No i wygrał, no.
O, patrz, widziałeś to? Bo ja nawet go... A, Kha'Zixa nie widziałam.
No bo miał dobry plan.
No jak to nie był cały czas?
Ja nic nie widziałam.
Ja też nie.